Wiesław Wabik oficjalnie burmistrzem Polkowic, tym samym nowa kadencja została rozpoczęta. Podczas pierwszej sesji Wabik został zaprzysiężony, ślubowali również radni Rady Miejskiej w Polkowicach. Ustępujący z funkcji burmistrza Łukasz Puźniecki przekazał symboliczny łańcuch włodarza gminy Wiesławowi Wabikowi. Wraca on na fotel burmistrza Polkowic po 5 latach.
Kontynuacja moich doświadczeń zawodowych, które generalnie są związane z tym miejscem. No, początek nowej kadencji, więc na pewno nowe wyzwania, nowe sprawy, o których się od jutra chyba zacznę powoli dowiadywać, po kolei każda. Więc tak naprawdę praca, którą zawsze lubiłem, zawsze sprawiała mi satysfakcję, momentami trudna.
Podczas obrad wybrano także prezydium Rady. Jednomyślnie zdecydowano, że przewodniczącym zostanie Piotr Cybulski, a jego zastępcami Roman Rozmysłowski i Mariola Kośmider.
Jest rewelacyjnie. Ja przeżyłem w swoim życiu wiele i dzisiaj jestem zaskoczony tym, że ta rada, konkretnie ta rada, już posiada mądrość zbiorową. A to jest najważniejsze. O to mi chodzi. Ja będę dla nich się bardzo z tego tytułu odwdzięczał za to, że już są mądrzy zbiorowo.
Podczas sesji mandatu z powodów zawodowych zrzekł się Emilian Stańczyszyn. Za Wiesława Wabika, który obejmując urząd burmistrza zwolnił jeden mandat, wejdzie na następnej sesji kolejna osoba z jego listy wyborczej z największą ilością głosów. Umowa w sprawie światłowodu podpisana. Rozpoczął się kolejny etap tej ważnej dla mieszkańców inwestycji. Prace mają potrwać 18 miesięcy, a dostęp do szybkiego internetu zyskają mieszkańcy 5 miejscowości z terenu powiatu i kilku osiedli z Polkowic. Władze Polkowic oraz przedstawiciele wykonawcy podpisali umowę w sprawie budowy. Prace rozpoczną się od ulicy Wojska Polskiego.
Cieszę się, że mam tą ogromną przyjemność dzisiaj podpisać umowę dotyczącą tej inwestycji i rozpocząć właśnie tą inwestycję. Zaczynamy od ulicy Wojska Polskiego, a następnie przechodzimy w kierunku pięciu miejscowości położonych przy osadniku Żelazny Most.
Jest to część strategii rozwoju gminy, bo razem z Budowana sieć światłowodowa posłuży nie tylko do dostarczania usług szerokopasmowych, takich jak internet, ale także do samozarządzania gminy, między innymi do rozwoju usług Smart City, tak samo monitoringu miejskiego i ogólnie usług telekomunikacyjnych.
W przyszłości sieć szybkiego internetu ma być poszerzona. Koszt całej inwestycji to blisko 4,5 miliona złotych. Majówka w Polkowicach. Podniesienie biało-czerwonej przy dźwiękach Mazurka Dąbrowskiego było głównym akcentem obchodów Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej na polkowickim rynku. Uroczyste obchody Dnia Flagi były centralnym punktem wydarzeń majowego weekendu.
To nieprzypadkowy dzień. On łączy niczym pomost dwie istotne daty, dwa istotne święta, czyli 1 maja oraz 3 maja. 1 maja, przypominam, świętowaliśmy Międzynarodowy Dzień Pracy. Tu zwłaszcza w Zagłębiu Miedziowym szczególnie istotny ze względu na etos pracy. Etos pracy, na którym budowana była między innymi ogromna rola Solidarności w roku 81. I tu właśnie w Zagłębiu Miedziowym Polkowiczanie upomnieli się nie tylko o prawa pracownicze, ale przede wszystkim o wolną i solidarną Polskę.
Dziś to Dzień Flagi Narodowej i tak jak przyglądam się, jak wszyscy trzymamy, prawie wszyscy trzymamy w rękach naszą flagę. Myślę, że jest piękna. Jesteśmy z niej dumni, ale czy potrafimy się nią cieszyć? Potrafimy nią się chwalić? Myślę, że jeszcze w tej sprawie sami mamy sporo do zrobienia.
W święto Konstytucji 3 maja władze gminy zaprosiły do kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Łaskawej i świętego Sebastiana, w którym odprawiono uroczystą mszę świętą za ojczyznę. Było również złożenie kwiatów pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego.
To właśnie to, jak bardzo ważne są dla nas te idee wolności, szacunku do barw biało-czerwonych, do barw narodowych, do tego, co było istotne w walce o niepodległość dla wielu pokoleń Polaków, jest dziś obecne tutaj wśród nas, również poprzez uosobienie tego w postaci marszałka Józefa Piłsudskiego, osoby szczególnej, która właśnie, nie, można powiedzieć, był ojcem założycielem niepodległej II Rzeczpospolitej i którego postać przypominamy tutaj właśnie w Polkowicach.
To dzisiejsze święto to taki trochę też pewien przełom dla nas wszystkich. Kiedy była ta chwila, kiedy powstała konstytucja, to też był przełom dla Polski, ale i myślę, że niezwykły sygnał dla świata, dla demokracji, dla wolności.
Cieszymy się z tego, że mamy pomnik w Polkowicach, że możemy się spotykać w narodowych świętach, że musimy pokazać młodym też, bo młodzież po prostu, no, żeby się bardziej zaangażowała, bo my już odchodzimy, jesteśmy starsi. No, ale po prostu przychodzimy i na każde święta składamy wieńca i dziękujemy, że mamy taki pomnik piękny.
Muszą wiedzieć, gdzie są nasze korzenie i co się działo.
Najważniejsze, żeby w ogóle się czuli Polakami.